Mecz z Wembley Stadium. Komentować dla was będą MultiGameWord i Koma. A mecz to Anglia-Włochy. Witamy was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z meczy towarzyskich online.
Online.
Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Czy Anglia, czy Włochy.
Właśnie. To pomijamy.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na spotkanie międzynarodowe, które z pewnością zapewni nam mnóstwo emocji.
Wyjściowa jedenastka Anglików i rozpoczynamy mecz. Ja tutaj żadnych zmian raczej nie przeprowadzałem.
No, to trwa. A, no.
Przekonajmy się, czy są w stanie powtórzyć wynik ostatniego meczu.
No, udało się przejąć.
Johnson, proszę Państwa, Frank Lampard do Younga.
Young, ach, tutaj Young.
Young tutaj ładnie wybiega i może dośrodkowywać, ale czy będzie dośrodkowywać?
Young, czy może to wykorzystać? Young!
Ze skrzydła.
Dośrodkowanie i proszę Państwa, niestety nie udało się dobiec do tej piłki.
Kto pierwszy przejmie tę piłkę? Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Matlivio. Pirlo, ach, tutaj Pirlo. Pirlo cóż za... Chciał już podawać, ale odbiór piłki Young.
Bent.
Bent, Young, nie no, nie, nie doszło do podania.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Tutaj w ostatnim momencie przejął Włoch.
Czyste wejście Rio Ferdinand przy piłce.
Faul, ale spoko. Ach.
Ależ podanie.
To
Oj, ewidentny faul.
Faul, jak zareaguje
faul.
Przepraszam, panie sędzio.
arbiter? Podyktuje rzut wolny z pewnością, ale czy nie sięgnie po
Żółta kartka dla...
Johnsona.
kartkę? Sędzia pokazał żółtą kartkę.
Aha. Ładny faul, o, ładny faul.
Teraz Andrea Pirlo może strzelać na bramkę, ale zobaczymy, co zrobi.
Skutecznie dograł do kolegi.
Podał, proszę Państwa, trzeba uważać.
No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki.
Oj, za dużo
Bent.
Bent.
jest na... Dużo, no, za dużo zawodników jest na połowie
Wilshere.
Wilshere, proszę Państwa.
rywala. Ach, tutaj może być już dużo pytania, ale jeszcze ja.
Biegnie tutaj Wilshere. Ale niestety przejęcie. Young. Young bardzo zmęczony, ale czy uda mu się wrzucić?
I niestety nic z tego nie wyszło.
No niestety, Wilshere nie dobiegł do tej piłki.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
To znaczy, no, nie wiem, czy jest za niski, czy nie, ale no, nie dotknął tej piłki głową. Wilshere. Ponownie. O, tutaj teraz przywilej korzyści mamy.
Ręka. Była ręka.
Niebezpieczny wślizg mogący skończyć się rzutem karnym.
Na granicy.
Przechwycili przeciwnicy.
Wiem, co ty mówisz.
Parker.
A, chciałem, ja tutaj muszę dostać czerwoną kartkę. W tamtym meczu nie dostałem czerwonej kartki.
Czy to wykorzysta?
Bent, proszę Państwa. No, niestety.
Świetna akcja w obronie.
Olivio. Ach, tutaj dane nieudane.
Dobrze, ładny, skuteczny wślizg.
E, do przeciw...
Glenn Johnson.
Johnson.
Johnson, żółtą kartką, ach, nie ma faulu.
Ryzykownie czysto wślizgiem odbiera piłkę.
Było bardzo ładne.
To był chyba faul, ale dobra.
Cassano.
Cassano, ach, Cassano,
Czy to wykorzysta?
Parker, Parker.
Uprzedził interwencję bramkarza i Strzał.
Cassano, nieudanie powstrzymany strzał,
Jakoś udało nam się zablokować i teraz rzut rożny.
Będziemy mieli teraz rzut rożny.
Co robisz? Zmianę? To ja też sobie zrobię jakąś malutką zmianę. A wsadźmy sobie Theo Walcotta zamiast Wilshere'a. I zmieńmy formację na bardziej ofensywniejszą. O, coś takiego.
Dobra, u mnie nikt nie jest zmęczony jak na razie.
No, chyba pomału szykuje nam się zmiana.
Walcott, Walcotta zmieniasz? O, rety.
Raczej wrzucam Walcotta.
Uwaga.
No dawaj.
O. Pirlo, ach, Pirlo z główki próbują!
Oddał strzał głową.
Za mocno.
Aj, nie trafił doskonale, wyszedł w powietrze, ale odrobinę, ciut, ciut pomylił się w obliczeniach.
Joe Hart wybija z bramki, podaje do Terego.
Albo obrońca, tam było duże zamieszanie, pociągnął go za koszulkę w kluczowym momencie.
Theo Walcott już się pokazuje na boisku. Już ładnie przedryblował jednego z włoskich zawodników.
Tak czy owak, przy następnej okazji może będzie gol.
Walcott, ach, Walcott tu za, tu za rajtę.
Jest miejsce, żeby dośrodkować. Nie.
Wrzuca piłkę i proszę
Pole karne!
Kogo,
państwa, no niestety.
Oddalają grę od strefy obronnej.
Klika.
Oj, co on zrobił? Co zrobił Terry? Podał do rywala.
Rach, Ros.
Cassano.
Cassano.
To jak to, ale on jest prawdziwym konstruktorem
Ach, Cassano, Cassano.
Johnson, proszę państwa, tutaj ładnie odebrał piłkę.
tej drużyny. No, może być groźnie. Świetny odbiór.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Czy to wykorzysta? Ale był blisko.
Uff, na szczęście, jakoś Joe Hart to obronił.
Pięknie popędził na bramkę rywali. Zabrakło precyzji.
Powinien zachować koncentrację i spokój do końca.
Jezu, jakby to było tak. Nie mogę.
Zobaczymy. Kolejny rzut rożny dla
Pirlo, ach,
Świetnie
reprezentacji włoskiej.
Pirlo, go hard.
piąstkuje.
Pirlo. Podanie. Podanie do Rosji. To za zamieszanie pod bra...
Przy piłce Rooney.
pod...
Ta. Pum, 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 pum.
Tak, ach.
Jest szansa na kontratak.
Ostatnia
Sędzia nie przerywa gry, stosując
Wayne Rooney,
porażka jak...
przywilej korzyści.
proszę państwa, Ashley Cole.
Brawo za to podanie. Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Tak. Ach, Chris Cole, ach, Chris Cole, ach, Cole, ładna wrzutka, nie
Wspaniała wrzutka. Rooney!
No niestety Rooneyowi nie udało się, nie udał się ten strzał z główki.
Wysoko nad poprzeczką.
Buffon.
I tutaj Buffon wybija, ale niestety niecelnie.
Cassano.
Podanie do Ashley Cole'a.
Ashley Cole teraz.
Oj, co on zrobił?
Nieudanie podanie do wiatru, że tak powiem.
Od rzutu z autu Włosi. Cassano.
Cassano, ach, podanie.
Motta.
Mutta, Cassano.
Ależ ładne wejście Rio Ferdinanda.
Cassano, ach, Cassano, kolejny rzut rożny dla...
I będą rozpoczynali rzut rożnego.
No i kolejny rzut rożny dla, e, dla Włoch, przepraszam.
Pirlo, za mocno!
I głową wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane.
No a...
Ryzykował, ale pewnie odebrał.
Podanie do Theo Walcotta. Bent, proszę państwa.
Bent.
Oj, stracił tą piłkę, ale ponownie odebrał.
Niestety stracił piłkę. A teraz przy piłce Lampard.
Theo Walcott.
Łokot, Łokot, to, to chyba obrońca. Nie, to nie jest obrońca.
Cudownie dograł! Niestety nic z tego nie
No niestety nie doszło
O, tutaj
wyszło.
to ponownie do
bardziej
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Wayne'a Rooneya.
myślę, że Cassano by... Mógł już tam Cassano podawać.
No i popatrzmy, jak wznowią grę rzutem z autu. Teraz Ashley Cole.
Ashley Cole, Young, Rooney.
O, udało mu się ładnie podać.
Aj, miałem już zagrywać do Younga.
Ślizg.
Ej, weź mów, jak robisz jako, jakiś stop czy coś.
Dobra. No, a czekaj, Motta jest już zmęczona. Nawet bardzo zmęczona. Rossi jest zmęczony.
Zmęczony chyba. Dobra, zmienimy sobie jeszcze raz formację. Masz piętnaście sekund.
Co?
No, no dawaj, szybciej.
Czekaj, a jeszcze jeden, jeszcze jeden dajesz?
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O, akurat już się wyrobił.
Giuseppe Rossi.
What the fuck, ale to był faul. <laughs>
Walcott. Już napastnik wychodził na pozycję do strzału. Znakomicie jednak interweniował obrońca.
A, podania, Tom Moto.
Cassano. Skuteczne przerwanie akcji przez Rio Ferdinanda.
Cassano, ach, Cassano!
Jest! Strzela! Rzut rożny.
Nieudany strzał.
No już chyba czwarty rzut rożny.
A? Ładny strzał tutaj był.
Ciekawe, czy teraz uda im się strzelić gola. Weź to przesuń, weź.
Trener postanowił wprowadzić trzech graczy rezerwowych.
To tylko wchodzą inni gracze.
Ależ walczą o piłkę. Anglia wznowi grę z rzutu wolnego.
A? Co się stało?
Johnson, proszę państwa, zobaczymy. No co, sfaulowałeś mojego zawodnika.
Ciekawe jak?
Theo Walcott, Young, proszę państwa. Zobaczymy, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, zobaczymy.
Ja, no, ach, nieudany podanie, a ja jednak przyjął.
No nie no. Wayne Rooney stracił, ale już było naprawdę minimalnie od strzelenia bramki.
Kapitalnie w pole karne.
Gol Buffon.
Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz.
Teraz Rooney celnie uderzył z główki, ale niestety Buffon to obronił.
Koniec pierwszej połowy.
Koniec pierwszej połowy.
No nie no, była ponowna okazja, a tu nagle taki gwizdek.
Przed nami przerwa. Oba zespoły nie rozstrzygnęły losów tego pojedynku w pierwszej połowie.
piętnaście minuty powtórki.
Może coś się zmieni w drugiej, ale obie grają dzisiaj wyjątkowo dobrze.
Tutaj ten strzał, e, pierwszy nieudany strzał Wayne'a Rooneya.
To było...
A tutaj drugi już udany.
To było tak.
Celny, przepraszam, celny.
Strzały zero, strzały pięć na jeden, wow, strzały celne dwa. Na zero posiadanie piłki pięćdziesiąt dwa na czterdzieści osiem, przyjęcia jedenaście na pięć, faule jeden jeden, żółte kartki jeden zero, czerwone kartki zero zero, kontuzje zero zero, spalenie zero zero, rzuty rożne cztery na zero, e, e, cel strzałów czterdzieści Włochy, zero Anglia, dokładność podań sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dziewięć Włochy, sześćdziesiąt siedem um, Anglia.
Zobaczymy.
Witamy ponownie na Wembley.
Zobaczymy, jak teraz pójdzie nam ten, ta druga połowa.
Już za chwilę druga połowa spotkania. Zapraszamy.
Johnson, proszę Państwa, ładnie przedryblował tutaj zawodnika z
Oddaję piłkę koledze.
Young.
reprezentacji Włoch i Young tutaj wrzuca i
Podanie w pole karne. Wyjaśni mi sytuację. Jest szansa. Nie złapał tej
Buffon, o Buffon!
ładnie tutaj przyłożył.
piłki.
Znaczy uderzył, przepraszam. Przyłożył takie niestosowne słowo.
A nie, nie, co ja gadam, Rosji.
Terry, świetne wejście. Ach, ładnie przejął tutaj na skrzydle.
Ale zobaczymy. Terry ładnie tutaj przejmuje Ashley Cole.
Ashley Cole teraz.
Wayne Rooney, proszę Państwa.
Piłka chodzi jak po sznurku.
czterdzieści pięć minut zabawy, kolejne czterdzieści pięć minut, kolejne!
Pole karne, dośrodkowanie. No i piłka dalej w grze po tej interwencji.
Buffon, obrona! Ej, nagramy, nagramy potem jeszcze Escape'a?
Mm, nie, potem ja nie mam czasu. Może jutro. Proszę Państwa, wrzutka? Nie, no niestety nie udało się.
Odważnie, ryzykownie.
Pirlo?
No, mógł być rzut karny.
Pirlo to było podanie. Ej, idealne podanie, ach, tutaj podanie do, wprost do Francuza, e, do Anglika.
John Terry przerywa akcję przeciwnika. Lampard.
A Bakiera?
Berker, proszę Państwa.
Czy to wykorzysta?
Wayne Rooney i mamy pierwszego gola w pięćdziesiątej piątej minucie.
Świetne podanie, czy to wykorzystają? Piłka w siatce.
jeden zero, odegrać.
Pierwsza połowa może nie była jakoś interesująca, ale teraz zaczyna się ta... Zaczyna się ten pogrom ze strzelaniem bramek.
No, do drugiej połowy przyszło nam poczekać, żeby zobaczyć bramkę w tym meczu. Cassano. Czy to będzie?
O nie!
Tak jest!
I, i, i!
Rzut karny!
Rzut karny jest! Nie, to... Buffon tam dansuje.
Karny sędzia pokazuje temu graczowi po raz drugi
Buta, czerwona karteczka,
Jeszcze
żółtą
ładnie.
Johnson.
kartkę, a to oznacza, że musi zejść z boiska.
Kurczę, mogłem go zmienić. Czerwona kartka dla niego.
Osłabia swój zespół, na dodatek po raz drugi popisuje się brawurą swojej brutalności.
On tutaj ewidentnie nie trafił w piłkę.
Dziesiątka, zobaczmy ten...
Lewy czy prawy? Rzucamy się w prawo.
Brawo!
Aj, no niestety.
Gol!
Gdyby się nie, się, się nie trafia, jeden do jednego.
Jakby to tak powiedzieć, zaczynamy grę od nowa.
Gdyby nie ten faul, no gdyby nie ten faul.
Można się było spodziewać, że zamieni karnego na bramkę, ale zawsze pozostaje niepewność.
Gdyby nie ten błąd. Na zdrowie!
Zwłaszcza, że ten bramkarz przecież wiele razy bronił już karne.
Gdyby nie ten błąd. Wiadomo, każdy może się wściec, ale tutaj jeden do jednego. To właśnie...
Walcott.
Teraz gramy w dziesiątkę, no niestety.
Nabiera tempa, wciąż utrzymuje się przy piłce.
Co mówisz?
Gramy w dziesiątkę.
Ma tam miejsce na dośrodkowanie. O to chodziło!
Proszę Państwa!
Ależ wspaniale! Niestety nic z tego nie wyszło.
Już myślałem, że uda nam się strzelić po raz kolejny.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Dwa do jednego.
Out dla Anglii, blisko pole karne, więc może być groźnie.
O, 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 gość
To brutalna wrzutka!
Wrzutka, proszę Państwa, no nie no.
Dośrodkowanie w pole karne i prosto w obrońcę.
Straciliśmy.
I to?
Na połowie rywala znakomicie odebrał teraz piłkę.
Chociaż teraz tutaj Wayne Rooney. Nie, on się nie nadaje do, do driblingu. On się nadaje do strzelania goli.
Montolivo.
Ścina mnie strasznie, ja cię.
Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie
I też ścięło.
A mnie już nie tak nie bardzo.
odebrał. Ładna wymiana.
Ach, podanie Marnego.
Piłka trafia do przeciwników. Aquiliani.
Ale to podanie było, to nie było podanie.
Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz.
S, nie mówcie, że ja S podawałem. No jestem mistrzem. Ducha.
Joe Hart. Do Terego, proszę Państwa.
Terry.
Cole.
Ashley Cole.
A teraz
Frank
Tamten mecz
Lampard.
Lampard.
wygrałem, a czy ten wygram? Może przegram, a może zremisuję.
Young, Lampard.
Lampard. Lampard.
Powinien dogrywać, ale znakomicie uderza.
Proszę Państwa, no nie no, minimalnie.
Nie, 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 tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo.
Już serce stanęło normalnie.
Gdybyśmy wcelowali w bramkę, byłaby okazja na strzelenie gola. Proszę Państwa, teraz Young.
A, a, sam na sam?
Dobra okazja, bramka dająca prowadzenie.
I mamy gola. Proszę Państwa.
Fuck, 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 fuck.
Brawo. sześćdziesiąta dziewiąta minuta, mamy wynik dwa do jednego.
Fuck, mogłem wziąć jednak Buffona. Fuck, dobra.
Zobaczmy to jeszcze na powtórce. Tutaj Young ładnie się wyrwał. I już myślałem, że stracę piłkę, a tu nagle taki gol. Z zaskoczenia.
No się tyle doigrał Buffon.
Buffon to jest jeden z...
No nie no!
O, tutaj e, środkowy obrońca mój. E, nabawił się kontuzji, więc muszę go zmienić.
trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, siedem.
Nowy gracz w zespole prowadzącym to na pewno spory zastrzyk świeżych sił.
Jagielka. Rio Ferdinand oczywiście musiał zejść.
Cassano.
No, gdyby nie ta kontuzja, no to by dalej grał. Oczywiście dobrze się spisał w tym meczu.
Pytanie, czy ktoś go powstrzyma? Ależ rajd z piłką.
Young, proszę Państwa, Young.
Ależ i przechytrzył, znakomita okazja.
Buffon wykorzysta?
Jest okazja, tym razem nie udało się trafić.
Jest Buffon! No nawet coś się bronił.
Wciąż jedna
No
Ja.
bramka na jego koncie.
niestety.
Dobra, przewinmy to.
Gra dzisiaj znakomicie, jest groźny, ciągle znajduje się w sytuacjach strzeleckich.
Berno.
No z tak daleka nie da się
Nie no, z
Benza, B.
zaskoczyć bramkarza.
tak daleka, no to nie miałem na co liczyć.
Świetny odbiór na połowie rywala, jest szansa.
No miałeś.
Piłkę przejmują rywale.
Wybaczcie, drobne lagi.
Montolivo.
Zawsze mi laguje, nie wiem, pod koniec meczu. Nie wiem dlaczego.
No to końcówka może.
Bent.
Rooney, ach, czerwona karteczka, błagam, czerwona!
Jak na to wejście obrońcy zareaguje sędzia?
Tylko upomnienie.
Nie ma czerwonej kartki.
A może z trzydziestu sześciu metrów niech wykona to Wayne Rooney?
E, nie masz, nie masz na co liczyć, nie wiem.
No troszkę zabrakło teraz szczęścia Wayne'owi Rooneyowi.
Dobra, gram dla żartów, bo i tak przegrywam, to sądzę.
Bramkarz był na posterunku, jak się mówi potocznie, ale Rooney strzela z różnych odległości na bramkę.
Nie gramy dla żartów, gramy normalny mecz.
Ja nie mogę takiego czegoś nie wykorzystać.
Tylko posłuchaj, Włodek, wspaniałego dopingu na trybunach, na który w pełni zasłużyli.
Proszę Państwa, teraz okazja Włoch.
Takim zespołom warto kibicować.
Faul!
Faul, jak zareaguje arbiter?
Kurczę, ale mi lagnęło.
Ej, kontuzja znaczy się.
Podyktuje rzut wolny z pewnością, ale czy nie sięgnie po kartkę? Ach, pech, kontuzję odniósł jeden z najbardziej bramkostrzelnych zawodników.
Już, już, już wiem. Um...
To może mieć skutki dla całego sezonu.
No nie ma na co liczyć, żebym strzelał. Więc...
Aquilani.
Zdarzają się cuda.
Odebrał piłkę czysto,
Czasami.
O, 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 Jan!
ładnie. Aj, teraz strata. Czy to wykorzysta?
O, o.
Ale znakomicie teraz Terry odebrał piłkę.
Nie, dobrze, na szczęście Terry.
Dobre odebranie
Przejął ładnie
O, o,
piłki bez faulu.
piłkę.
czym z tym o, o, o mamy?
Theo Walcott.
Łukasz.
Walcott.
Ponownie Walcott. Zobaczymy.
osiemdziesiąta druga minuta gry i dwa do jednego. No co, spójrz, spójrz kim ja gram, a kim ty grasz.
No nie no, nie udało mi się. Co?
Spójrz kim ja gram, a kim ty grasz.
No to są równe składy teoretycznie.
No to, no czy, no dla, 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 zależy dla kogo.
Lampard.
No przecież było niedawno euro i co?
Próbował ślizgiem.
I przecież Anglia
Zostało pięć minut,
No ale to
przegrała.
a wciąż jeden do zera.
Hiszpania. Nie było Anglia, ta, Anglia...
Czy to wykorzysta? I po odbiorze strata piłki.
No jak nie było? No to nie oglądałeś euro widocznie. Proszę
No oglądałem, to była
Ależ ukazał
Państwa, ale była
Anglia, a nie
teraz
okazja.
Anglia, Hiszpania.
umiejętność.
Tylko
Wygrywają jedną bramką, będą teraz mieli rzut
Anglia Włochy było.
pokaż na, popatrz na mnie, jak ja gram, jak źle, a jak ty grasz, jak dobrze.
rożny. No i jeśli wykorzystają stały fragment gry, to rozmiary zwycięstwa będą bardziej okazałe.
No ale no bo jak ja bym grał Włochami, no to może bym miał nawet lepszy wynik.
Dobra główka, ależ był blisko!
Teraz minimalnie, jak Jagielka.
Dosłownie centymetry nad poprzeczką.
Dlaczego jakbyś grał Włochami, to to... to...
No to ty chciałeś grać przecież Włochami. Ja?
Tak, ale jakbyś grał Włochami, to dlaczego nie by był, miałby być lepszy wynik?
Teraz Ashley Cole. Spójrzmy na to podanie.
Może, no bo Włochami, w, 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 w drużynie Włoch jest też również dużo dobrych piłkarzy.
A teraz Lampard. Ach, kapitalne podanie. Czy to wykorzysta? Ależ mieli teraz szansę.
Proszę Państwa, teraz była okazja, no niestety nie udało się.
Zabrakło chyba trochę wyrachowania.
Tak, końcowe minuty, trzy minuty doliczone. Więc to tam...
Boże, jakie klatki, nie no, nie mogę. Wybaczcie oczywiście mi za to, nie wiem dlaczego.
Andrea Pirlo.
Zależy u kogo się.
Internetu nie mam, jakiegoś z Kauflanda.
Przejęcie przez Lamparda.
No nie jest to pięćset dwanaście
O, prawda.
Tak, groźna akcja, przerwana przez obrońcę.
megabajtów. No tylko osiem mega.
Ja pięćdziesiąt ileś megabajtów neta, nie?
Terry, świetne wejście. Dobrze, ładny, skuteczny wślizg.
Nie ma faula? Naprawdę? Nie ma faulu?
Rooney. To spotkanie zakończone.
Okej, mecz
A, dobra.
Przeszło do historii.
zakończony wynikiem dwa do jednego.
Karta tutaj e, jedną Rosji zamienił, z karnego
Jakże ważne trzy punkty po zakończeniu tego spotkania.
Zwiększają przewagę nad pozostałymi zespołami.
Rosji zamienił w bramkę. Tutaj Young i Ray Rooney, pięćdziesiąta piąta, sześćdziesiąta dziewiąta minuta, pięćdziesiąta siódma minuta.
Dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję Tobie, Włodku. Oddaję głos do studia w Warszawie.
Tutaj Joe Hart spisał się dobrze. No ja tutaj nie, nie, nie popisałem się jakoś specjalnie dobrze. Tutaj widzimy, Buffon jest nieszczęśliwy z tyle, że po prostu Ale cóż to mogę więcej powiedzieć, no koniec meczu dwa do jednego Anglia-Włochy.
Mecz zakończony dwa do jednego.
Podajcie kolejne propozycje meczy.
Myślę, że odcinek wam się podobał. Mm, oczywiście, jeśli wam się podobał, to zostawcie łapkę pod filmikiem i komentarz z propozycją meczu. Do zobaczenia, cześć!